Cześć kochani. Od 2000 lat prowadzona jest w Kościele debata. Jaka to jest debata? Między prawem a łaską. Czy chrześcijanin, który wierzy w Pana Jezusa, wierzy w Jego dzieło, czy on musi przestrzegać jakichś praw, obowiązków, rytuałów, jakiegoś kodeksu, żeby w ten sposób przybliżyć się do Boga, żeby być zbawionym, żeby to zbawienie utrzymać i być sprawiedliwym przed Bogiem? Czy wystarczy uwierzyć w dzieło Jezusa na krzyżu? To, co On dla nas zrobił, że umarł za nasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. Czyli są dwie opcje i ta opcja, gdzie mamy do czynienia z prawem, gdzie mamy do czynienia z przepisami, gdzie mamy do czynienia z jakimś kodeksem moralnym, sposobem postępowania, to jest największa, to jest mainstream, to jest największa część Kościoła. I mała resztka, mała ilość osób, które twierdzi, że jesteśmy zbawieni po prostu przez takie proste, zwyczajne zaufanie dziełu Jezusa na krzyżu. Ta debata trwa już 2000 lat. Nie dlatego, że Pismo Święte jasno i klarownie nie tłumaczy tego, tylko dlatego, że po prostu ludzka natura jaka jest, taka jest i często nie widzimy tego, co głosi Pismo Święte. W Dziejach Apostolskich w 15 rozdziale ta kwestia została omówiona. Piotr i Paweł wyraźnie opowiedzieli się za tym, że jesteśmy zbawieni nie na podstawie trzymania przykazań, wypełniania przykazań, dlatego że nikt nie jest w stanie wypełnić przykazań. To po pierwsze. I mamy coś lepszego niż stosowanie się do przepisów, niż stosowanie się do kodeksu, do reguł i zasad. Mamy coś dużo lepszego. Te przepisy to były cienie, te przykazania to były cienie rzeczywistości, którą my mamy w ciele Jezusa Chrystusa, w ciele ukrzyżowanym i zmartwychwstałym dla naszego usprawiedliwienia. Przeczytam wpis mojego drogiego brata, Piotra Czarneckiego, z jego strony na Facebooku. On prowadzi też kanał na YouTubie Poznałem Jezusa. Posłuchajcie, co Piotr napisał. Ja się z tym w pełni zgadzam. Mam nadzieję, że nie ma mi za złe, <laughs> że wykorzystam tutaj jego myśl. Teoretyzując, nawet jeśli ktoś wypełniłby całe prawo przykazań, to i tak by tego nie zrobił.
Raz jeszcze powtórzę. Nawet jeśli ktoś by wypełnił całe prawo przykazań, ktoś z nas ludzi, to i tak by tego nie zrobił. Dlaczego? Ponieważ intencją wypełnienia go jest chęć udowodnienia własnej doskonałości i dorównania Bogu, a nie faktyczna doskonałość człowieka. Raz jeszcze, dlaczego ten człowiek niby wypełnił całe prawo, ale by go nie wypełnił? Ponieważ intencją wypełnienia go jest chęć udowodnienia Bogu własnej doskonałości i dorównania Jemu, a nie faktyczna doskonałość człowieka. Doskonałość człowieka oparta na własnych czynach nie istnieje. Nikt z nas nie jest doskonały, co prawo tylko uwypukliło. Prawo tylko to uwypukliło. I teraz rozwinę tę myśl. Przykazanie, to ostatnie przykazanie z dekalogu mówiło: nie pożądaj. I my często myślimy, no tak, nie pożądaj tam innych dóbr, nie pożądaj osła, którego ma twój sąsiad, to ja nie pożądam osła, którego ma mój sąsiad, bo mój sąsiad nie ma osła, więc ja tutaj nie grzeszę przeciwko temu przykazaniu. Ale to przykazanie idzie dużo głębiej i Pan Jezus w Ewangelii Mateusza, w kazaniu na górze, tłumaczył prawo. Ewangelia Mateusza była napisana w pierwszym rzędzie do Żydów. Dlatego Jezus jako nowy Mojżesz tłumaczy prawo, które faryzeusze i uczeni w piśmie wypaczyli. I prawo nie miało jak przyprowadzić ich do skruchy. Prawo nie miało jak ich zepchnąć z przepaści własnego ego. Dlatego Jezus musiał pokazać, czym tak naprawdę prawo jest. Surowość prawa. Dlatego w Dziejach Apostolskich w 15 rozdziale, mniej więcej około 49 roku naszej ery, więc prawie 20 lat po zmartwychwstaniu Jezusa, Piotr i Paweł stają ramię w ramię i ogłaszają w tej społeczności, tym wszystkim apostołom, że zbawienie jest na podstawie wiary w dzieło Jezusa. Inaczej człowiek nie jest w stanie uzyskać sprawiedliwości przed Bogiem. I teraz co się dzieje, kiedy my patrzymy na prawo przykazań, żeby zdefiniować naszą moralność, żeby zdefiniować nasze życie chrześcijańskie. Czyli potrzebujemy przepisów prawa, przepisów dekalogu, żeby na tej podstawie przychodzić do Boga co niedzielę, żeby przychodzić do Boga w modlitwie, żeby być przekonanym, że Bóg wysłuchuje naszych modlitw.
Co się dzieje, kiedy patrzymy na prawo, żeby w ten sposób uzyskać sprawiedliwość przed Bogiem? Ignorujemy na przykład list do Rzymian, pierwszy rozdział, 16-17. Rzymian 1, 16-17, który mówi, że sprawiedliwość Boga objawia się poprzez Ewangelię, poprzez ogłoszenie nam dzieła krzyża i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Ignorujemy Rzymian 3:21, który mówi, że sprawiedliwość Boga, która się objawiła, jest niezależna od prawa. Ignorujemy Rzymian 10:4, który mówi, że Chrystus jest końcem prawa dla każdego, kto wierzy, dla usprawiedliwienia każdego, kto wierzy. Czyli każdy, kto wierzy, wypełnia prawo. Każdy, kto wierzy w Jezusa, w Jego dzieło krzyża, wchodzi do odpocznienia, wypełnia prawo. Jeśli my natomiast dalej patrzymy w naszym życiu chrześcijańskim na to, jak ja się sprawuję, to w ogóle nie patrzymy na Jezusa. To patrzenie na Jezusa nas zbawia. A patrząc na prawo i tam szukając w naszych uczynkach usprawiedliwienia, tak naprawdę znowu ignorujemy 2 Koryntian 3:9, który nazywa prawo i mówi, że prawo wypisane literami na tablicach kamiennych było służbą śmierci i potępienia. Natomiast nowe przymierze, ogłoszenie nam pojednania z Bogiem w Chrystusie przez dzieło krzyża i zmartwychwstania, to jest służba sprawiedliwości, to jest służba ducha dająca życie. Patrząc na prawo i tam szukając naszej doskonałości, ignorujemy list do Galacjan 2:21, który mówi, że gdyby sprawiedliwość Boga, czyli doskonałość w Jego miłości, mogła przyjść przez prawo, to Chrystus umarł nadaremnie. Galacjan 2:21. Chrystus umarł nadaremnie, niepotrzebnie. Pan Jezus mógł tylko przyjść, wcielić się, powiedzieć nam: przestrzegajcie prawa, przestrzegajcie przykazań i w ten sposób, przestrzegając przykazań, wy zbliżycie się do Boga, a potem mógł pójść do nieba. Ale On tego nie zrobił. Dlaczego? Bo tak człowiek nie potrafi przyjść do Boga. My nie potrafimy. Nie dlatego, że prawo jest złe. Z powodu słabości naszego ciała. My wciąż jesteśmy jak dziecko, które, gdy ojciec pokazuje mu słońce, my patrzymy się na palec i nie widzimy słońca. Patrząc na prawo i tam szukając naszej sprawiedliwości, ignorujemy Galacjan 3:21, który mówi, że gdyby prawo gdyby prawo było w stanie dać nam życie wieczne, To rzeczywiście ta sprawiedliwość osiągalna byłaby przez prawo, ale takie prawo nie zostało nadane. Zobaczcie, że prawo Starego Testamentu, a Dekalog jest prawem Starego Testamentu, ono tak naprawdę nie zajmuje się życiem wiecznym, ale życiem doczesnym. Życiem doczesnym. Czcij ojca i matkę swego, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg da tobie. Wszystko dotyczyło życia doczesnego. Tymczasem my, patrząc na prawo i tam szukając naszej sprawiedliwości, ignorujemy 1 Tymoteusza 1,9, który mówi, że prawo nie było dane dla człowieka sprawiedliwego, usprawiedliwionego, którym my jesteśmy przez wiarę w Jezusa, tylko dla bezbożnych, dla grzeszników, dla handlarzy niewolnikami itd. Z kolei, kiedy my myślimy, że opierając się za łaską, wybierając łaskę, my jeszcze bardziej zaczniemy grzeszyć, bo mamy tylko łaskę przed oczami, już nie mamy prawa, nie patrzymy na tablice kamienne, tylko patrzymy na krzyż Jezusa, że to nas zaprowadzi do grzechu, to trzeba byłoby uznać, że Chrystus jest sprawcą grzechu. I pisze o tym Paweł w Galacjan 2,17. Również ignorujemy wtedy list Pawła do Tytusa, drugi rozdział, 11 i 12 werset, gdzie Paweł pisze, że łaska uczy nas, jak właśnie powiedzieć nie dla grzechu. I jak łaska sprawia, że żyjemy pobożnie i żyjemy w pokoju z Bogiem. Właśnie poprzez łaskę, nie poprzez prawo. Ignorujemy Hebrajczyków 13:9, gdzie autor pisze, że dobrze jest wzmacniać serce łaską. Wzmacniać serce łaską. Ignorujemy pierwszy list Piotra 1:13, który mówi, że żebyśmy naszą nadzieję zakotwiczyli w łasce. 1 Piotra 1:13. Natomiast gdy mówimy, że prawo albo część prawa jest dla chrześcijan, no to ignorujemy Rzymian 6:14, który mówi, że nie jesteśmy pod prawem, ale pod łaską. Ignorujemy list do Rzymian, 7 rozdział, pierwszy werset, który mówi, że prawo miało jurysdykcję, prawo miało pieczę i rządziło osobą tak długo, jak ta osoba żyła. Ale my poprzez wiarę w Chrystusa umarliśmy dla prawa i umarliśmy dla grzechu. Wiara w Chrystusa jest obrzezaniem serca, jest nowym stworzeniem, a my jesteśmy nowym stworzeniem. I umarliśmy dla prawa. List do Rzymian, 6 rozdział, 2 werset. Jeśli mówimy, że przykazania dalej są dla chrześcijan, i to jest nasza substancja, a nie wiara w dzieło krzyża, to ignorujemy tak naprawdę list do Rzymian 7:4, który mówi, że my, jeśli chodzi o prawo, umarliśmy dla niego, abyśmy żyli dla Chrystusa. Ignorujemy Rzymian 7:6, który mówi, że zostaliśmy wyswobodzeni z prawa, ponieważ raz umarliśmy dla tego, co nas wiązało. Ignorujemy Rzymian 8:4, który mówi, że te sprawiedliwe wymagania prawa są wypełnione w nas, ponieważ wierzymy w Jezusa. Ignorujemy Galacjan 2:19, który mówi, że przez prawo my umarliśmy dla prawa, abyśmy żyli dla Boga. Ignorujemy Galacjan 5:18, który mówi, że ci, którzy są prowadzeni duchem, nie są pod prawem. Ignorujemy Efezjan 2:12, który mówi, że poganie nigdy nie otrzymali prawa. Ignorujemy Efezjan 2:15, który mówi, że Chrystus ustanowił pokój dla nas i z dwóch ludzi, typów ludzi, Żydów i nieżydów, uczynił jedno nowe stworzenie. Usuwając w cień prawo, wypełniając prawo w sobie. I kiedy mówimy, że no tak, ale prawo pomaga mi nie grzeszyć, no to ignorujemy Rzymian 3:20, który mówi, że prawo było dane po to, żeby grzech jeszcze bardziej się wzmógł i że tak naprawdę przez prawo jest tylko poznanie grzechu. Ignorujemy Rzymian 4:15, który mówi, że prawo sprowadza gniew. Ignorujemy Rzymian 5:20, który mówi, że prawo było dane, aby grzech jeszcze bardziej się wzmógł. Ignorujemy Rzymian 7:5, który mówi, że prawo pobudza nasze grzeszne pasje, grzeszne namiętności i rodzi ostatecznie śmierć. Ignorujemy Rzymian 7:8, który mówi, że prawo daje nam okazję do grzeszenia. Ignorujemy też znowu Rzymian 7:8, który mówi, że bez prawa grzech jest martwy. Ignorujemy Rzymian 7:9, który mówi, że prawo tak naprawdę przynosi do życia grzech. Rzymian 7:9. Ignorujemy 1 Koryntian 15:56, który mówi, że mocą grzechu, siłą grzechu jest prawo. Całe prawo, nie tylko wyrwany fragment, ale jeśli jest mowa o prawie, to chodzi o całe prawo. 613 przykazań nakazanych w prawie.
I znowu, jeśli my chcemy tak naprawdę przestrzegać tego prawa, ale mówimy, że chodzi tylko o 10 przykazań, albo o 9, bo może nie przestrzegamy szabatu, albo niektórzy mówią, my przestrzegamy szabat, jedyne co to palimy światło, oglądamy telewizor, jedziemy samochodem, ale dalej przestrzegamy szabat, mimo że prawo wyraźnie zakazywało rozpalania ognia, ogrzewania kaloryferami i tak dalej. Prawo tego zabraniało. Prawo nie było łagodne, żeby pobudzać nasze, łechtać nasze ego, że jestem świętszy od innych. Tylko prawo miało przynieść nas do skraju wytrzymałości, żebyśmy wołali o wybawienie w Mesjaszu. Jeśli my szatkujemy sobie prawo i wybieramy to przykazanie lub tamto, a nie bierzemy całości 613 przykazań, to nie rozumiemy, że prawo zakazywało odejmowania czegokolwiek lub dodawania do prawa innych ludzkich nauk. I czytamy o tym w Księdze Powtórzonego Prawa 4:2 i 12:32. W Ewangelii Mateusza 5:19 Jezus powiedział, że ktokolwiek by odrzucił jedno najmniejsze przykazanie i tak uczył ludzi, byłby najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Co Jezus miał na myśli? Że do momentu, kiedy prawo jeszcze obowiązywało, czyli do momentu śmierci Jezusa na krzyżu, każdy, kto chciał przestrzegać prawa i być sprawiedliwym na podstawie prawa, był zobowiązany do przestrzegania całego prawa, a nie wybranych tylko ulubionych przykazań, z którymi nie mam problemu, albo wydaje mi się, że nie mam problemu. Jezus wyraźnie powiedział, że pogarda wobec innych ludzi, gniew na innych ludzi już jest równoznaczna z zabójstwem. Równoznaczna. I że człowiek musiałby wyłupać sobie oczy, odciąć sobie ręce, żeby nie grzeszyć. Innymi słowy, Jezus mówił, jesteście niewolnikami grzechu. A Żydzi mówili, nie, my nigdy nie byliśmy niewolnikami. A teraz nie ma okupacji rzymskiej? Już Jezus tego nie mówił. Zostawił ich z tym. Ale musimy zrozumieć publiczność, do której Pan Jezus przemawiał, do ludzi, którzy tak naprawdę uważali, że oni są doskonali. Dlatego Pan Jezus w kazaniu na górze pokazał im, jaka jest właściwa poprzeczka prawa, niemożliwa do wypełnienia przez człowieka. Dla nas Pan Jezus przygotował inne rozwiązanie. Przygotował wiarę w Jego dzieło, usprawiedliwienie nas, pojednania z Bogiem bez naszych zasług. Za darmo, co przyjmujemy słysząc sercem i wierząc po prostu.
Paweł w liście do Galacjan 5:3 powiedział, że jeśli się obrzezacie, musicie przestrzegać całego prawa. Nie fragmentu, nie tylko dekalogu, całego prawa. Więc prawo jest nierozłączne. Jakub w liście swoim, drugi rozdział, 10 werset, napisał, że ktokolwiek by potknął się w jednym najmniejszym przykazaniu, tak naprawdę potknął się we wszystkich. Galacjan 5:1 Paweł pisze tak. To dla wolności Chrystus nas wyswobodził i trzymamy się, stoimy mocno w tej wolności, żeby nie poddać się ponownie i pod jarzmo niewoli. Czyli Paweł nazywa w liście do Galacjan, cały list warto przeczytać i skonfrontować z 10 i 15 rozdziałem Dziejów Apostolskich. Paweł nazywa prawo jarzmem niewoli. W Hebrajczyków 8:13 autor czy autorka pisze, że tworząc nowe przymierze, Bóg tworząc nowe przymierze, to pierwsze czyni przestarzałym, a to, co jest przestarzałe, jest bliskie zniszczeniu. Jest bliskie zniszczeniu. Ale ktoś powie, no tak, ale prawo powinno towarzyszyć wierze i łasce. Tak? I to mówią protestanci, którzy przecież opierają się na sola fide, sama wiara, sama łaska, sola gratia, ale to jest tylko ściema, bo dzisiaj protestantyzm nie istnieje. Tak naprawdę większość kościołów protestanckich dzisiaj to jest tak naprawdę katolicyzm, tylko, jak powiedział Andrzej Stepanow, bez sakramentów, chociaż i tak robi się z Wieczerzy Pańskiej sakrament i z chrztu wodnego też się robi warunek zbawienia. Ale ci, którzy zbudowani są na jakiejś myśli protestanckiej, dzisiaj mówią, że nie, że sama wiara sola gratia nie, sola fide nie, sama wiara nie, musimy mieć prawo. I oni ignorują tak naprawdę, że Galacjan 2:21, że włączenie prawa całkowicie neguje łaskę, unieważnia łaskę. Przyjęcie nawet najmniejszego prawa unieważnia Bożą łaskę daną nam w Chrystusie. My naprawdę mamy coś lepszego niż prawo, które było cieniem. Hebrajczyków 10:1. To był cień. Co więcej, Hebrajczyków 10:1, 2 oraz Hebrajczyków 7, 11, 12 pokazuje, że prawo i kapłaństwo lewickie, czyli ofiary Starego Przymierza, zabijanie zwierząt, składanie w Jerozolimie, było nierozłączne. Nie można było tego rozłączyć. Kochani, tego się nie rozdziela.
Więc jeśli ktoś szczyci się swoim przestrzeganiem przykazań, ale nie udaje się do Jerozolimy, żeby złożyć za swoje grzechy ofiary ze zwierząt, tak naprawdę to się kupy nie trzyma. Tylko my tego nie widzimy, bo mamy zdefragmentowany umysł, mamy zdefragmentowane rozumienie chrześcijaństwa. Galacjan 3:12. Co jeszcze mówi? Galacjan 3:12, że prawo nie jest z wiary, a wszystko, co nie wynika z wiary, jest grzechem. Prawo nie jest z wiary. Żadne przykazanie w prawie, żadne przykazanie dekalogu nie mówiło uwierz w Jezusa, uwierz w Jego dzieło. Dlatego Paweł, Piotr i inni, Tytus, Tymoteusz, Epafras byli prześladowani przez tych, którzy trzymali ze zbuntowaną, odstępczą Jerozolimą, która się szczyciła prawem i pukali się w głowę, mówiąc, ta świątynia będzie zawsze. Ale Pan Jezus proroczo przepowiedział zburzenie Jerozolimy. Powiedział, że gdy zobaczycie ohydę spustoszenia, uciekajcie stamtąd, nie wracajcie do miasta, nie schodźcie po płaszcz do domu, uciekajcie, żeby nikt was nie sprowadził do Jerozolimy. Jerozolima w 70 roku została zniszczona. Ta Jerozolima, która mogła pomieścić 200 tysięcy osób. W momencie zniszczenia było tam 1 100 000, dlatego że ludzie przybywali na święta, ludzie przybywali na święta żydowskie po to, żeby dalej trzymać się prawa. A chrześcijanie mówili, uciekajcie stąd. Chrześcijan prześladowano, żaden chrześcijanin, żaden nie zginął w Jerozolimie. Wiecie dlaczego? Bo wiedzieli, że Mateusza 24, Łukasza 21 i Marka 13 nie mówi o kosmicznym zniszczeniu świata, o jakimś Armagedonie kosmicznym, tylko o zburzeniu Jerozolimy, które się wykonało, bo Jezus nie był fałszywym prorokiem. Przepowiedział i to pokolenie nie minęło, aż się wykonało zniszczenie Jerozolimy. Nie z ręki Boga. Jeśli prześledzicie sobie historię wojen żydowskich od 66 roku do 73 tak naprawdę, to zobaczycie, że to były wojny po prostu między dwoma mocarstwami. Rzym chciał postawić posążki czy orły pogańskie, zawiesić te orły w świątyni. Żydzi dalej uważali, że świątynia to jest miejsce, gdzie mieszka Bóg i prześladowali za to chrześcijan, którzy mówili, że my jesteśmy, człowiek jest świątynią. A oni mówili, co to za idiotyczna wiara wasza? Gdzie jest wasz kapłan? Gdzie jest miejsce kultu? Gdzie są jakieś ofiary?
Oni bronili tej świątyni i to niestety sprowadziło na nich zniszczenie ze strony Rzymu. Kochani, zobaczcie, jesteśmy wolni, jesteśmy w Chrystusie pojednani z Ojcem. To jest dobra wiadomość dla pokornego serca. Dla pysznego serca to nie jest dobra wiadomość. Pyszne serce będzie się burzyło i będzie pisało komentarze, że jestem odstępcą, że jestem zwodzicielem. Nie ma sprawy. Ja po prostu przyjąłem objawienie Pana Jezusa, to On mi objawił dzieło krzyża. I gdyby On mi tego nie objawił, to pewnie też pisałbym komentarze na innych ludzi, którzy głoszą łaskę, że są zwodzicielami. Ale Pan Jezus mi to objawił. Pokazał mi po prostu. Zobacz, to jestem ja, ten, którego poznałeś na początku, mając te 14-15 lat. To ja jestem ten Jezus, który cię uwolnił z przekleństwa prawa. I przeniosłem cię do mojego królestwa, w którym masz pojednanie z Ojcem na podstawie wiary. Kochani, to jest dobra wiadomość. Jesteśmy w Jezusie Chrystusie zapieczętowani, bezpieczni i to jest Ewangelia. Pozdrawiam.